Hejka, z tej strony Olcia i dzisiaj Was zapraszam na dość taki stary tag, ale no nie nagrałam go wcześniej, czyli Save One Drop One. Czyli wybieram sobie dwie książki z mojego tutaj pudełeczka i będziemy właśnie losować, którą książkę zostawiam, a którą odrzucam. I tak, tutaj wybrałam sobie dość dużo tych książek, więc będzie, będą jakby części. Dzisiaj dopiero pierwsza część. I właśnie za chwilę zobaczycie, na jakiej to jest zasadzie. Dobra, a więc sobie tutaj jeszcze przelosuję i wyciągam dwie pary. Znaczy jedną parę. Dwie książki. Małe problemy. I tak. Pierwsze jest opowieści z Narnii, Lew, Czarownica i Stara Szafa. Oraz drugie Maria Curie, czyli fantastyka i biografia. No świetnie. Którą lubiłam bardziej? Znaczy tak, Lew, Czarownica i Stara Szafa polecam bardziej dla dzieci. Rzeczywiście jak tak zaczynacie czytać czy coś, to bardzo fajnym pomysłem będzie, aby właśnie dać na przykład też dziecku, ponieważ jest to właśnie bardzo fajnym, szybkim i też dość króciutkie, bo tutaj możecie zobaczyć. A Maria Curie no to już jest dla tych osób, które się bardziej interesują chemią i postacią Marii. I wybieram Marie Curie. Dlatego, że z niej można się więcej nauczyć i poznać właśnie osobę, a opowieści z Narnii, no tak po prostu można sobie jeden raz spróbować i no. I tak ja też tutaj zostawiam z boku te książki, które wylosowałam, bo one będą jeszcze na tą drugą część. Dobra, następnie losujemy tylko znowu dwie. Dobra, i pierwsza to jest kontakt alarmowy, a druga to T P I A. I tutaj wybieram T P I A, dlatego że wtedy mi się to bardziej podobało niż kontakt alarmowy. Kontakt alarmowy przez większość książki było trochę nudno, a w T P I A tak się można było płynąć i też to było takim wierszem napisane, więc można było lepiej się w to wciągnąć. Następnie tutaj takie dwie. Dumy i Uprzedzenie z Harrym Potterem i Książęciem Półkrwi. No to wybieram jednak Harry'ego Pottera. Definitywnie, dlatego że ja nie zrozumiałam do końca Dumy i Uprzedzenia, niestety. Jeszcze muszę ją sobie przeczytać jeszcze raz, aby dojrzeć tą głębię. A na Harry Potter to Harry Potter.
Tak. Lecimy z następną. Czyli dziesięć tysięcy drzwi oraz jedyne takie miejsce. Hmm. Romans i fantastyka. Z, z realizmem magicznym. Hmm. Więc tak. Myślę, że dziesięć tysięcy drzwi jednak. Dlatego, że bardziej tą książkę tak e, polubiłam, ale też ogólnie trochę mało z niej pamiętam i jakbym już miała zostawiać to i przeczytać jeszcze raz, to e, właśnie e, dziesięć tysięcy drzwi. E, teraz tak. Teraz mamy Dwór Cierni i Róż oraz Daisy Jones and the Six. E, wybieram Dwór Cierni i Róż. I teraz dlaczego? Dlatego, że Daisy mi się mniej podobało. Nie jest taki mój faworyt, jeśli tak jak chodzi o inne osoby, że tą książkę faworyzują i tak dalej. No dla mnie to nie była taka książka. A Dwór Cierni i Róż to było dla mnie coś nowego. Jak ja to słuchałam w audio rok temu w marcu, to po prostu był hit, nie? Ja to po prostu tak uwielbiałam słuchać, że um, no i potem sobie przesłuchałam od razu gdzieś tam potem drugi i trzeci już akurat czytałam, ale e, bardzo, bardzo fajna seria, taka sentymentalna dla mnie e, i na pewno o niej nie zapomnę. Następnie mamy Fantastyczne zwierzęta, jak je znaleźć. Um, oraz Kongres Futurologiczny. Dwie najgorsze książki tamtego roku. Ale pod względem fantastycznym biorę fantastyczne zwierzęta. Dlatego, że kongres był według mnie nudny. I nic, nic nie zmieni mojej opinii. Jeszcze jakby było w starciu z Solarisem, to jeszcze może. E, tutaj mamy do wszystkich chłopców, których kochałam. I Morderstwo w Boże Narodzenie. E, wybieram Morderstwo w Boże Narodzenie. E, dlatego, że to już była taka lepsza z książek Christie, a do wszystkich chłopców, których kochałam, no to jest taki romans i wolę bardziej to w formie wideo, filmu niż e, książki. Więc tak. E, teraz mamy Naznaczeni śmiercią i The Dragon Society i wybieram komiks. E, to było przesłodkie, e, takie dziecinne i no, a Naznaczeni śmiercią ja też kiedyś czytałam i sobie w tamtym roku zrobiłam read. E, też planuję nagrać taką historię moich książek, wtedy właśnie się bardziej wypowiem o e, pierwszym e, moim takim, mojej opinii na ten temat wtedy. E, I taką właśnie moją historię czytania, jak to się zaczęło, wszystko i tak dalej, e, bo tutaj nie znacie i w sumie chyba na Instagramie też nie znacie, e, więc e, Wam właśnie wypowiem się, ale to jeszcze kiedyś. Więc teraz tak, Łuk Triumfalny oraz druga to Solaris. E, tutaj wybieram Łuk Triumfalny. E, Łuk Triumfalny był o lekarzu, który e, wykonywał różne zabiegi i w jednym dniu spotkał miłość swojego życia, a w drugim gestapowca, który go prześladował. E, I jest to też osadzone chyba we Francji, jak dobrze pamiętam, i jest to o wiele lepiej napisane i też zrobione niż Solaris. Znaczy Solaris jeszcze nie było tak najgorsze, e, jeszcze można było na to przymknąć oko, ale po prostu no, kongres to nie. E, dobra, następnie kolejne książki, czyli tutaj mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty oraz Zbrodnie zimową porą. No tutaj tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. E, to jest dla mnie ważna książka. E, w, e, przez nią bardzo wiele zrozumiałam i zobaczyłam e, takiej polityki e, i też właśnie takich różnych opinii. A e, co tam drugie wybrałam? Nie pamiętam, ale właśnie tak, tak bardziej jakby do mnie bardziej trafiło tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. E, lista, która zmieniła moje życie i później. Ojejku, czyli dwie fajne książki, które czytałam w tamtym roku. E, Lista, która zmieniła moje życie, to jest o siostrze, która wykonuje za swoją siostrę e, e, zadania, które ona już nie może jakby zrobić. A później to jest kryminał o, na, o chłopcu, który widzi zmarłych i jego matka go wykorzystuje do własnych celów. Potem mm, jednego bohatera, którego on widzi, e, właśnie potem wykorzystuje przez właśnie tego bohatera. Mm. I wybieram listę, która zmieniła moje życie, bo e, ten kryminał był bardzo dobry, ale na, bardziej się bawiłam lepiej na właśnie e, tym romansie. Znaczy, no, bo to potem jest romans, e, ale też nie będę Wam zdradzać szczegółów.
E, następnie tutaj mamy historię pszczół z Cud Miód Malina i wybieram Cud Miód Malina. E, Cud Miód Malina to jest tutaj ta książka, jest to o e, rodzie e, wie, e, czarownic koźlaczków. E, I mamy główną bohaterkę Malinę, która jest narratorem wszystkiego i właśnie opowiada o swojej rodzinie i też swoich takich e, śmiesznych sytuacjach. A historia pszczół to jest e, historia o e, trzech, w, trzech liniach, w trzech liniach czasowych, czyli e, tam tysiąc osiemset któryś, e, tysiąc, dwa tysiące siódmym i dwa tysiące dziewięćdziesiątym ósmym, e, gdzie mamy właśnie przedstawioną taką właśnie historię pszczół, e, gdzie w tym tysiąc osiemsetnym e, bohater tworzy ul, lecz nie wie, że w międzyczasie ktoś też inny e, robi taki ul i e, zostaje oskarżony o plagiat. E, Potem mamy też e, ten w tym dwa tysiące siódmym roku e, bohatera, który e, właśnie z pasji właśnie mm, zajmuje się tymi pszczołami, im wszystkim pomaga i tak dalej. I mamy syna Toma, który e, nie chce wiązać przyszłości z, e, z pszczołami i jedynie co to chce żyć własnym życiem i być na studiach. E, no i mamy właśnie taki konflikt rodzinny. A w tym dwa tysiące dziewięćdziesiątym ósmym mamy historię Tao, e, dziewczyny, która pracuje e, właśnie na takiej e, farmie, gdzie musi sama zapylać e, kwiaty, ponieważ pszczoły umarły. I e, wraz z synkiem idzie raz do lasu i tam zostaje ugryziony przez pszczołę. E, nie wiadomo jak, no bo pszczoły wyginęły. E, więc mogłam wybrać jakby historię pszczół, ale po prostu Rody Koźlaczek były dla mnie o wiele, wiele lepsze. Następnie Wierzyliśmy jak nikt. Już jest na straconej pozycji. Um, I um, Mroczniejszy odcień magii, czyli tak, Mroczniejszy odcień magii. Mamy tutaj Kela, który y, żyje w czerwonym Londynie i, i w ogóle to są takie cztery Londyny, czyli czarny, szary, biały i właśnie czerwony Londyn. Kel jest właśnie czerwonego Londynu i może podróżować do czarnego, który jest już e, takim e, właśnie wymarłym e, Londynem. E, I właśnie jako on jedyny może podróżo-, pod-, podróżować właśnie. I spotyka on w tym e, Londynie drugim, e, jejku, jak ona się nazywała?
E, Lily Bart. Dokładnie. E, gdzie właśnie spotyka Lily, e, taką przestępczynię. E, wszyscy uważają, że to jest chłopak, a to jest jednak dziewczyna. E, I właśnie ich losy tam się splatają i e, widzimy właśnie taką e, przygodę między nimi. E, bardzo, bardzo fajne. Anonimowi Heretycy i Save Me. Hmm. Save Me to mamy o dziewczynie, mo... nie pamiętam jaki, która e, ma normalnie spokojne życie, e, pilnie się uczy, ma stypendium e, i właśnie chodzi do takiej jakby lepszej szkoły. I mamy też Jamesa, który jest takim bad boyem, wiecie, e, imprezuje, się nie uczy i tak dalej. I właśnie pewnego dnia e, albo ma właśnie złą ocenę, albo jest na czymś przyłapany i musi wraz właśnie z tą bohaterką e, właśnie się uczyć. Lecz oni się normalnie znają, tylko nie chcą, żeby właśnie ludzie z tej szkoły wiedzieli, że oni się znają i właśnie się tak bardziej poznają i tak dalej i jest między nimi romans. A Anonimowi Heretycy to jest o chłopaku, który właśnie przychodzi do takiej katolickiej szkoły, gdzie właśnie musi się przystosować do zasad w niej panujących. I mamy dziewczynę, która jest taką feministką i chce być księdzem. E, I właśnie się wywyższa i tak, wiecie, wszystkim dokazuje. E, I jest w tej szkole właśnie taki klub anonimowych heretyków, gdzie są właśnie ludzie różnej wiary, różnej rasy, różnej orientacji seksualnej i tak dalej. I właśnie o tym jest w sumie ta książka, właśnie o tym, o poznawaniu tego klubu. I jakbym miała być szczera, to dam Anonimowych Heretyków, tego, że o wiele bardziej mi się to podobało od Save i tak teraz właśnie z perspektywy czasu uważam, że Save nie była taką jakąś fajną książką. Bardzo fajną na raz przeczytanie, ale no nie na dłużej. O, i już przedostatnia para, czyli yy, tutaj Frankenstein i Czas żniw, czyli fantastyka i klasyka. Mm, Czas żniw to jest fantastyka, gdzie poznajemy y, główną bohaterkę Paige, y, która zostaje zabrana do Sajonu pierwszego i gdy tam jest, próbuje się stamtąd wydostać i też przy okazji poznaje y, tajemnicę tego Sajonu i też ma, chce zdobyć, y, chce mieć plan, aby właśnie obalić żony Sajonu. A Frankenstein to jest klasyka o doktorze Frankensteinie, który, który stworzył potwora. Przed nim ucieka i gdy potwór chce go, wiecie, dopaść i też tak mu powiedzieć, co go trapi, to poznajemy przy okazji jego taki ból i takie niezrozumienie. O, przykra jest bardzo ta książka. I wybieram właśnie Fra- przepraszam, Frankensteina, Ponieważ jest to o wiele bardziej wartościowa książka niż fantastyka. No i ostatnią parą jest tutaj Geekarella oraz Lolita. E, Geekarella, czyli tutaj mamy losy e, dziewczyny, która e, interesuje się takim uniwersum Starfield e, i jest ogłaszany e, konkurs na cosplay, e, gdzie można wygrać e, spotkanie z głównym bohaterem tej, e, tej serii. I dziewczyna to tam wygrywa i potem e, się dzieją właśnie takie różne losy związane z tym e, głównym bohaterem tego uniwersum e, Starfield e, oraz Lolita, gdzie tutaj mamy e, mm, toksyczną relację e, pewnego mężczyzny z dwunastoletnią dziewczynką, którą nazywa Lolitą e, i robi wszystko, żeby być właśnie koło niej. Mm, bardzo toksyczna książka e, i taka w cudzysłowie obrzydliwa. Mm, no, ciężko się ją czyta, bo no jest o takim dość trudnym temacie, ale właśnie wybieram Lolitę, bo o wiele bardziej mi się to podobało i tak, wiecie, wpiło mnie niż Geekarella. Dobra, więc to wszystko, jeśli chodzi o tą część. E, mm, potem zrobimy sobie jeszcze właśnie e, drugą część, jeśli chodzi właśnie z tymi, które tutaj wylosowałam. E, myślę, że Wam się tutaj filmik spodobał i nie znudziłam Was tą długością, bo widzę, że jest długo. E, I co? E, oczywiście zapraszam Was na moje media społecznościowe, które macie na dole w linkach oraz tutaj na subskrypcję i zostawienie kciuka w górę i dzwoneczka przy subskrypcji oczywiście, żeby być na bieżąco ze wszystkim. No i co, z Wami się żegnam. Cześć!